Przypięci jesteśmy do Niemiec za sprawą e, Tuska na amen.
dwunastego czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku jako wiceprzewodniczący Zarządu Głównego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, tuż po upadku rządu Jana Olszewskiego, Donald Tusk uczestniczył w drugim Kongresie Kaszubskim, który odbywał się w Domu Technika w Gdańsku przy ulicy Rajskiej sześć. trzynastego czerwca uczestnikom kongresu przedstawił programowy referat zatytułowany Pomorska idea regionalna jako zadanie polityczne. Zawarł w nim program pełnej autonomii Pomorza Kaszub, które winno posiadać nie tylko własny rząd, ale i własne wojsko i własny pieniądz. On mówił wówczas o paramilitarnych takich ugrupowaniach. Zwracamy uwagę na sformułowanie programowy referat i zadanie polityczne. Świadczy to o przemyślanym na wiele lat naprzód działaniu jego ugrupowania politycznego. Pamiętajmy o tym, że umowa poczdamska wprawdzie określiła nowe granice między Polską a Niemcami, ale były ziemie niemieckie oddała pod administrację państwa polskiego. Freistadt Danzig na sześćdziesiąt lat w administracji. Ile już jest po wojnie? siedemdziesiątą rocznicę. Zgodnie z prawem międzynarodowym Gdańsk i terytorium Wolnego Miasta Gdańska nie należy zgodnie z prawem międzynarodowym do Polski. Natomiast Niemcy zadbali o to, aby przez wszystkie lata, bez żadnej przerwy w ciągłości, funkcjonował Senat Wolnego Miasta Gdańska w Bremie, zaprzyjaźnionym mieście miasta Gdańska.
Kim Gauck jest kimś w rodzaju Antoniego Macierewicza. W dodatku zna pewnie akta Stasi na temat wielu polskich osobistości. No i jak tu z takim gadać? O Polsce wyraża się dobrze, nawet życzliwie, niewykluczone, że spowoduje wycofanie dyrektywy o wynaradawianiu Polaków. Ktoś to przecież musiał zarządzić. Sami magistrowie historii Tusk z Komorowskim yy, nie patronowaliby pewnie wyrzucaniu historii z Polski z liceów. Ktoś im to zlecił. Jakiś spadkobierca Bismarcka, Hansa Franka albo któregoś dziadka Wehrmachtu na przykład.
Szwabów, najgorszej gangreny, jaka może być. I Polakami się nigdy nie powinniście nazywać, bo pani, ja przeżyłem okres okupacji i nawet na wygnaniu ze Szwabami. Ale proszę panią, Niemcy byli lepsi niż Volksdeutsche, a wy jesteście Volksdeutschami. Ja jestem z Zrzeszenia Publicystów Polskich, troszeczkę wiem, więcej niż wy. Troszeczkę więcej, bo jestem i przy komisjach sejmowych, mam doskonale rozeznanie. Pełniuteńki o pełnym kapitale niemieckim, na szwabskich usługach.
gardzące i niszczące naród polski.
Kalita, Leszek Jaranowski, Grzegorz Surdy, Ryszard Majdzik, Marian Stach protestują przeciwko rozporządzeniu, według którego, według którego lekcje historii będą się kończyć na pierwszej klasie liceum. Jak powiada w wywiadzie Adam Kalita, to się wpisuje w pewien obraz likwidacji wszystkiego, co ma coś wspólnego z pamięcią historyczną. Chodzi o ograniczenie tożsamości Polaków. To kulturowe barbarzyństwo władzy, zdrada poprzednich pokoleń, zdrada tych wszystkich powstańców, zesłańców rozstrzelanych i zamęczonych.
Długiej granicy Polski z Rosją, ponad tysiąc czterysta kilometrów, scenariusz był podobny. Wszędzie Żydzi witali z radością Armię Czerwoną, rzucali im kwiaty, pojedynczych Polaków mordowali albo wydawali Rosjanom już gotowe listy nazwisk, żeby ich zaresztować.
Nam zohydzić wiarę ojców. Przy okazji naturalnie okradają nas do sposobów, no ale to jest temat na odrębny paragraf. Jest wielu rodaków, których niszczenie Polski nie obchodzi. Prawdę mówiąc, nie rozumiem. Zdrada to jest mocne słowo, ale czy jest łagodniejsze na określenie wielu zdumiewających akcji władzy wobec polskiej pamięci, tożsamości, wrażliwości? Czym na przykład była medialno-policyjna prowokacja narodowa w święto jedenastego listopada? Dlaczego pieszczoch mediów, cham wylansowany na polityka, wygłasza opinię, że Polacy muszą wyrzec się polskości? Co znaczą insynuacje finansowe napuszczające otumanionych telewizorami ludzi na Kościół katolicki, który towarzyszy narodowi od tysiąca lat, był opoką narodowego ducha, narodowego bytu podczas zaborów, światowych wojen, okupacji rosyjskiej i niemieckiej. Czy to w ogóle można przeliczać na pieniądze? Kościół krzywdy Polsce nigdy nie zrobił. Zdrajca został raz na zawsze. Tak chyba rozumuje Donald, e, Donald Tusk. Polskę otrzymał na stałe. Musi walczyć z tymi, co chcą mu ją niesłusznie odebrać w wyborach. Chcą go skrzywdzić, brzydale. On się czuje właścicielem, władcą, wodzem. To nie on służy Polsce, lecz Polska służy jemu. No, z takim podejściem do demokracji wybory to jest pusty rytuał, maskarada na użytek zagranicznych obserwatorów, czyli żadne wybory nie mogą być przegrane przy tego rodzaju mentalności. Tusk ustalił sam z sobą i może z kimś jeszcze, tego nie wiemy, że nie przegra już żadnych wyborów, bo nie może oddać władzy do końca świata i jeden dzień dłużej. <clears throat> W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku komunista Gomułka powiedział: władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy.